Witajcie na kanale w trzecim dniu Zdrapmasów. Dzisiaj otworzymy kalendarze 3, potem sobie zdrapiemy zdrapeczki i później znowu kalendarze. I teraz pierwszy kalendarz to z herbatkami. Wyciągamy kolejną, trzecią saszetkę. Kalendarz odkładamy na bok. I co my tu mamy? Cejlońska zielona herbata. Odkładam sobie na bok. Następny kalendarz to kalendarz Wedel i Only Bio. I będziemy sobie trójeczki szukać. I trójeczkę to zamkniemy i sobie przesuniemy. Trójeczka jest tutaj. I zobaczymy, co tutaj się dzisiaj znajduje. O, co my tu mamy? Olejek. Ale co tutaj pisze? Wygładzający z efektem rozświetlenia. Takimi ładnymi drobinkami. Ok, też odkładam na bok. I biorę trzeci kalendarz z Douglasa. Trójeczkę już zauważyłam. Trójeczka jest tutaj na dole. I co my tutaj mamy? Jakaś tubeczka. Peter Thomas Roth. I tu się znajduje maseczka na twarz o pojemności, już mówię, 4 ml.
Ok. I też odkładam na bok. Tutaj okienko zamykam. I teraz zdrapiamy sobie zdrapeczki. I tutaj mam kolejny świąteczny kalendarz w kolejce z numerkiem 5 dzisiaj. Portfel zielonych i lotek. Może sobie, o, tak sobie zrobimy. Tutaj sobie trochę przybliżę. O. I zaczniemy od lotka. Lotek z numerkiem 197. I szukamy słoników. Mam winogrono, gwiazda, jabłko i kapelusz, czyli zdrapeczka jest przegrana. AM. I teraz portfel zielonych. Troszkę oddalę, ale troszkę tylko. Karty szukamy i wygrywających liczb. Z numerkiem 37. I tak, mamy 19, wygrywające liczby to 19, 8, 28 i 4. A nasze liczby to 1, 7 obok, 26, 21, 6, 36, 2, 30, 34, 3, też obok i ostatni rządek, 27 też obok, 35, 18 obok, 20 też obok i 11, czyli ta zdrapeczka jest dzisiaj przegrana. F, H. No i świąteczny kalendarz. Kolejną zdrapeczkę w kolei wzięłam z numerkiem 5. I szukamy gwiazdek.
Przypominam, że jeszcze można do piątku, do końca dnia obstawiać, ile uda mi się największą kwotę wydrapać, jeżeli w ogóle cokolwiek w tej udawanej paczce wydrapię. W dwójeczce nie mamy gwiazdki, w trójeczce też, w czwóreczce są łyżwy, w piątej bałwan, szóstka lizak, siódemka kula, 8 sople, 9 skrzat, 10 kominek, 11 skarpeta, 12 choinka, 13 trąbka, 14 stroik, 15 kożuch, rękawica, pod 17 mamy bęben, pod 18 jest dzwonek, pod 19 mamy renifera, 20 to ciuchcia, 21 piernik, 22 czapka, 23 kartka i 24 to sanie. To nam się nic nie udało. Zobaczymy. Szukamy trzech tych samych kwot. 20, 20 i 10. Szansa mamy na 20. 50, 30 i 30. No niestety. I tu szukamy Mikołaja. A co mamy? Lampki. No niestety w tej zdrapeczce też nie udało się wygrać. Już trzecia zdrapeczka pusta. Mam nadzieję, że samych pustaków tam nie mam. Ok. No i co? I trzy kolejne kalendarze. Spa. Exclusive teraz. I szukamy tutaj trójeczki. Trójeczka jest tu po boku. Mam nadzieję, że dzisiaj tak trudno nie pójdzie tego otwierać, bo naprawdę ciężko ten kalendarz otworzyć. Ok. I co my tu mamy? To jest chyba rękawiczka do peelingu. Chyba coś takiego w tym stylu.
Zamykam. Teraz Balea. I tu szukamy trójeczki. Trójeczkę widzę, tu do góry. Którą tu się to stronę otwiera. O, coś tutaj. Czy jedenastkę otwieram teraz? Czy trójkę? Trójkę. Dobra. Chyba trójka się jednak od drugiej strony otwiera. Chwila. Spróbuję otworzyć od tej strony. Ale raczej tak. To chyba otwarłam jedenastkę. Ale to nic, nie widać, co jest w środku, więc... A dzisiaj co tu mamy? Szampon. Szampon o pojemności 50 ml, wegański. Odkładamy na bok. I ostatni kalendarz to z Bell. I szukamy trójeczki. Trójeczka jest tu. O, coś lekkiego. Spinki. Są spinki do podtrzymywania włosu, jak się malujemy, czyli do makijażu. Dwie. Dajcie znać, czy jest to dla Was zapychacz, czy jest to przydatna rzecz. I za chwilę zapraszam Was na podsumowanie. I podsumowując, w zdrapeczkach dzisiaj nie mieliśmy nic. Kolejna zdrapeczka świąteczny kalendarz była przegrana. Tu w tych dodatkowych zdrapeczkach też nic nie było. Ale za to kalendarz adwentowy przyniósł nam. To jest rękawiczka chyba do peelingu. Dajcie znać, czy też sądzicie, czy to jest zapychacz, czy przydatna rzecz. Te spinki do podtrzymywania włosów, jak się malujemy. Następnie maseczkę z Peter Thomas.
Następna rzecz to szampon z Balea, z Only Bio i Wedel. Olejek wygładzający z efektem rozświetlenia. I ostatnia i z herbatek cejlońska zielona herbata. Dajcie znać, co Wam się najbardziej dzisiaj spodobało z tych kalendarzy. I przypominam jeszcze o konkursie, który trwa do piątku, do końca dnia. Link do tego filmiku z konkursem będzie w opisie. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!